Drogi baranie, witam Cię bardzo serdecznie. To przy kawie, nazywam się Pio i jest ze mną Katarzyna. Witam Was bardzo serdecznie na kanale. Zapraszamy na Twoje cotygodniowe czytanie. Zobaczmy, co tutaj w Tobie piszczeć będzie w tym najbliższym czasie. U Ciebie jest dopełnienie jakiegoś cyklu, który tutaj do Ciebie, przez Ciebie można powiedzieć nawet przechodził przez bardzo długi okres czasu. Jest zakończenie pewnego rodzaju cyklu i wejście w coś nowego. To może być związane z pracą, to może być też związane z jakąś przeprowadzką. W każdym razie będzie się tutaj bardzo dużo działo pod tym kątem. Dużo stresu. Także staraj się tutaj wypoczywać i regenerować jak najwięcej. Co tu jeszcze mamy?
U mnie tutaj barany będą podejmować gotowość do walki i obrony własnych poglądów i przekonań. Takie podjęcie ryzyka i walki w swoim imieniu. Może to chodzić o egzaminy, może chodzić o jakieś realizację swoich planów i celów.
Jest jeszcze tutaj coś takiego związanego z kolorem białym i niebieskim i magiczna liczba 21. I takie słowo dopełnienie, dopełnienie bądź też dokończenie. To też tutaj jest bardzo, bardzo tutaj pokazane. Aha, i coś związanego z puzzlami, tylko tyle. Mój drogi baranie, jeżeli to czytanie się Tobie podobało, jeżeli uważasz, że zasłużyliśmy to na komentarz, poprosimy zostawić komentarz, daj nam znać, jak nam poszło. I też, jeżeli jesteś zainteresowany bądź też zainteresowana prywatnymi konsultacjami, są one jak najbardziej możliwe. Zapraszam bardzo serdecznie na priwa, udzielę tej informacji, kiedy możemy się spotkać, o której godzinie i w jakiej formie. Dziękuję Tobie bardzo serdecznie i do zobaczenia. Pa.